Wyobrażałeś sobie być na mszy Ojca Pio, którą on odprawiał? Co tam się działo? Jakież to ile łask można było otrzymać? Ile łask, aby praktykować cnotę, aby postępować w cnocie. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Piękna sprawa. Dzisiaj właśnie przeczytamy trzech świadków, którzy naocznie, niektórzy z nich nawet służyli do mszy dla Ojca Pio. Przeżywali tą wielką tajemnicę wiary, jaką jest ofiara. To się składa przecież. Kapłan, konsekrując hostię, konsekrując chleb, konsekrując wino, dokonuje tej samej ofiary, jaka była na krzyżu. Ona jest codziennie ponawiana. Tak Pan Jezus chciał, tak to ustanowił. Była codziennie ponawiana ofiara, która była złożona na krzyżu. Ważna sprawa. Zostań podopiecznym Ojca Pio. Na dole jest link dla wszystkich, którzy chcą wspierać nas, pomagać temu kanałowi, aby się rozrastał, aby jak najwięcej dusz zdobywać dla Ojca Pio. Ty możesz tym pomóc. Ty możesz być apostołem Ojca Pio, ty możesz pomagać nam w tym wielkim apostolacie zdobywania dusz dla Ojca Pio, rozszerzania tego nabożeństwa. Dla was to też piękne przywilej. Jednym z nich jest chociażby uczestnictwo we mszy świętej. Nie uczestnictwo, tylko przepraszam, wasze imiona są wpisane w intencje wszystkich mszy świętych cotygodniowych o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. To jest piękna, piękna sprawa. Dzisiaj temat właśnie o tych, porozmawiamy sobie o trzech świadkach mszy świętej. Czy zastanawiałeś się właśnie kiedyś, jak to jest? Jak to było? Co to musiało być? Co to musiało być? Być na mszy z Ojcem Pio. To jest z książki José Marii Zavala. Ja sobie to przetłumaczyłem. Przez translator przeszło i jest bardzo, bardzo ciekawe. Bardzo, bardzo ciekawa rzecz. W klasztorze San Giovanni Rotondo, kilka metrów od miejsca, gdzie ojciec Pio odprawiał mszę świętą, brat Paolo Covino przeżywa teraz nieskończoną agonię Golgoty. Potem całe zdarzenie wielkie, żeby powiedzieć. Za 2 minuty po tym, jak ojciec Pio otworzył drzwi kościoła, zapanowała już maksymalna cisza, że kiedy on wychodził z zakrystii, kiedy on otworzył drzwi kościoła, panowała tam cisza. Często tam jednak było tak, że tam ludzie się przyciskali w ogóle, tam na 10 czy chyba minut przed otwarciem otwierano te drzwi i wtedy tam ludzie przyciskali się, bo tam były jakieś szarpaniny możliwe, nawet czasem dochodziło, no ale później jak ojciec Pio wychodził, zapanowała całkowita cisza.
Coś takiego. Zdejmował rękawiczki i przekazywał mi je. Wtedy dzwonił dzwon. On zdejmował rękawiczki, tylko podczas mszy świętej no, nie zakładał rękawiczek, których zakrywała stygmaty. Nadciąga cały Legion Świętych, można powiedzieć, Matka Boża, Święty Franciszek, wszyscy wielcy święci, aby uczestniczyć w tej mszy świętej. Aniołowie. Ileż aniołów jest na mszy świętej. Ileż jest świętych podczas każdej mszy świętej. To jest coś niezwykłego, to jest coś pięknego. Kiedy rozpoczynała się msza święta, kiedy intonowano Ojciec Pio mea culpa, on kiedy bił mocno w klatkę piersiową, on mawiał spowiedź, mówił moja wina, moja wina, mea culpa, mea culpa. On bił się tak mocno w klatkę piersiową, że było to słychać w całym kościele. W całym kościele było słychać, jak on bił się w klatkę piersiową. Jak gdyby był największym grzesznikiem na świecie. To jest coś już naprawdę piękne. To jest piękne, że sobie powiedzieć jasno, jaką on miał pokorę w sobie, Ojciec Pio. Jaką on miał w sobie pokorę. Po prostu, że on uważał się za największego grzesznika. Miał tak wielkie łaski, jakie żaden z nas zapewne nigdy nie otrzyma. Tak łaskę cierpienia, tak łaskę cnoty praktykowania i on się uważał za największego grzesznika. Ta pokora mu tyle łask wyjednywała. Jaka wielka pokora, jak to jest piękne, jak zauważył się. Podczas całej tej celebracji Ojciec Pio przeżywał biczowanie i cierniem koronowanie. To można było widzieć w pewnym momentach po prostu mszy świętej, jak on to przeżywał, jak ogromną namaszczenie przeżywał tę mszę świętą. Podczas przyjmowania Komunii Świętej zamierał. On przyjmował Komunię Świętą, zamierał. 20 minut później błogosławił wszystkich wiernych i wracał do zakrystii, gdzie oddawałem mu jego rękawiczki. To jest niezwykłe, po prostu wyobraź sobie, co to musiało być ta msza święta. Dlaczego tak mówię, co to musiało być? Ludzie potrafili stawać tam. Ona była o 5 rano. To jest no taka godzina, no, <laughs> niecodzienna, co na mszy świętą. Ludzie wstawali często tam o 1 w nocy, żeby pójść na mszę świętą. Tak chcieli być na tej mszy świętej. Przekaż ten filmik dalej, udostępnij go. Czemu o tym mówię? Jeżeli ty udostępnisz filmik i twój znajomy go obejrzy, każdy znajomy, który obejrzy filmik, jeżeli oni obejrzą, będziesz też włączony w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Czyli wasze imiona będą ciebie, twoich znajomych, którzy obejrzą, będą włączeni w intencję mszy świętej, jeżeli obejrzą. Super sprawa, to jest super zachęta apostolatu po prostu. Ty możesz być apostołem Ojca Pio, ty możesz otrzymać jeszcze większej łask. Pewnie. To jest piękne po prostu, trzeba tak to powiedzieć, piękne.
Na mszy Ojca Pio zobaczyłem Jezusa. Często pomagałem Ojcu Pio, gdy ją celebrował. Tak mówi ojciec Piero Galeone. Często zobaczyłem Pana Jezusa. Pewnego razu, gdy przed udzieleniem Komunii Świętej, będąc jeszcze przy ołtarzu, odwrócił się i mogłem zobaczyć Jezusa. Kiedy ojciec Pio odwracał się, zobaczyłem w twarzy, czy zobaczyłem w Ojcu Pio Pana Jezusa. Był tam osobiście, by rozdawać Komunię Świętą. Nigdy nie pytałem Ojca Pio, jak doszło do tego cudu. Nie odważył się nawet, taki był przejęty tym. Kapłan, kiedy wykonuje mszę świętą, on udziela in persona Christi. Całe ruchy to Pan Jezus wykonuje, używając kapłana. Kapłan jest konsekrowany wręcz, jest wyświęcany. Jego dłonie są konsekrowane. To jest niezwykłe po prostu. To są cuda. Po prostu zrozumiałem, że to Jezus, którego widziałem, byłem zachwycony, mogąc kontemplować Ojca Pio udzielającego Komunii Świętej. Gdyż jego twarz przemieniała się w niesamowitą piękność. Ta twarz, która była tak przybita cierpieniem. Ta twarz, która miała tyle ogrom, ogrom problemów, cierpień znosiła. On to właśnie mówił, że zamienia się w niesamowitą piękność. Niesamowitą piękność. Jeśli ci się to podoba, daj polubienie. Daj polubienie na chwałę Ojca Pio. Twoje polubienie, poproś go błogosławieństwo, otrzymaj go dnia. Powiedz: Ojcze Pio, lubię ten filmik. Kliknij na polubienie, czy teraz, czy na koniec filmiku, na twoją chwałę. Nie zapomnij też, że mówi zdrowaś Mario na końcu filmiku. Zawsze zachęcam właśnie. Wszyscy za wszystkich módlmy się. Módlmy się za siebie. Trzeba łask. Początkowo msze święte trwały 2,5 godziny. Najwięcej czasu zajmowało rozdawanie Komunii Świętej. Podczas konsekracji uczestniczył w cierpieniach Jezusa. To było widać, jak On cierpi, po prostu jak cierpi te same męki, co krzyżowanie, ukrzyżowanie Chrystusa. To się dzieje na każdej mszy świętej. W czasie Komunii Świętej następowała przemiana życia. Kapłan oddał swoje życie Jezusowi, Ojciec Pio, a on oddał mu je z powrotem. Żyję martwy, powiedział Ojciec Pio i dodał, nawet nie wiem, jak żyję. Żyję martwy, mówi Ojciec Pio. Nie wiem, jak żyję. Ojciec Vicente de Casa Calenda, który również leczył Ojca Pio, potwierdził tę zaskakującą transformację. Po wzniesieniu i poświęceniu można było, po podniesieniu i po konsekracji można było w tym obliczu dostrzec coś naprawdę niezwykłego. Coś niezwykłego można było dostrzec w Ojcu Pio. Takie rzeczy. Coś tak pięknego. Coś tak cudownego po prostu.
Można było zobaczyć coś w obliczu, w obliczu Ojca Pio. Coś niezwykłego. Nie wiedziało się, co to jest. Nie umiał poznać, nie umiał zobaczyć, to było coś promieniowo Ojciec Pio. To była łaska, to było coś pięknego. To było coś pięknego. Jednak coś tam się wydarzyło. Wielu z obecnych przytłoczonych kończyło, komentując między sobą. Cóż, wygląda jak sam Jezus. Wygląda jak sam Pan Jezus. Bo to Włosi mówili tak, oni mniej formalnie, bo to byś Polacy powiedzieli jak Pan Jezus. I wszyscy byli nadal uważani, bez mrugnięcia okiem, oni uważali, byli w napięciu po prostu. W połowie uchylali się od tego światła i zanurzali się w kontemplacji czegoś, czego nie widzieli, a czego istnienie dostrzegali po prostu. To było coś niezwykłego. Mężczyźni tam zamierali ludzie w ciszy. Wyobraź sobie, ludzie wytrzymać, żeby ludzie się wyszli do kościoła i wytrzymali pół godziny w milczeniu, to jest niezwykłe już. Te tłumy przychodziły i trzymały w ciszy 3 godziny. 3 godziny w ciszy. Tak chcieli być na tej mszy świętej. Tyle łask otrzymywali. Ty też możesz otrzymać łaskę od Ojca Pio. Jak? Wstawiaj się do Niego, módl się do Niego. Zostań podopiecznym Ojca Pio. Tak, dla podopiecznych Ojca Pio co tydzień jest odprawiana msza święta łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. To jest ogrom łask. Na dole tam jest link, wszystko jest opisane, jak zostać podopiecznym Ojca Pio i tak dalej. To jest piękne po prostu. To jest piękne, jak możesz pomagać Ojcu Pio w tym apostolacie zdobywania dusz dla Ojca Pio. I nie zapomnij, odmów zdrowaś Mario. Wszyscy za wszystkich, wszyscy za wszystkich, odmówmy zdrowaś Mario. Na końcu filmiku tam jest piękny wizerunek Matki Bożej Fatimskiej. Matki Bożej, ta, która płacze nad światem. Otrzyjmy łzy Matce Bożej. Pomódlmy się. Tyle na dzisiaj. Zostawcie komentarze. Tak, wasze komentarze pomagają. Ty możesz być apostołem, ty możesz pomóc Ojcu Pio. To nie jest byle co. Zostawić byle jakiś komentarz czy coś. Może masz jakieś pytanie, czy ten. No to warto zadawać. Tyle na dzisiaj. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Mater pietatis, open te clamit orbis, subvenias famulis, o benedica tui, gloria magna Patri, comparsit gloria natus.